Witam na zachodzie wyspy. Przed nami dwóch przeciwników, jednakże jeśli włączymy tryb detektywa, wskaże on nam, że mam do, do dyspozycji ośmiu. Tam jest pozostałych sześciu. Zamiast obijać jednych i drugich, proponuję obić ich naraz.
He's here!
Dawać, dawać. Więcej przeciwników to większe kłopoty, ale e, szansa na większe combo.
You know.
Idiot. Just let me welcome you to your Here in Idiot Asylum, we have just one rule.
Keep hitting him!
You'll never leave us.
I'm gonna smash you into pieces! Don't let him hit you, you idiot! You hit like an old man!
Oj. Oto jest pierwsza pauza, która została wykonana w sposób taki, jak sobie zaplanowałem, czyli spontaniczny sposób, który wyniknął z faktu, iż coś pominąłem w trakcie nagrywania wideoporadnika, bo wszystkie poprzednie były zaplanowane, ta jest całkowicie niezaplanowana. Po prostu podczas w ferworze walki zapomniałem o ważnym elemencie, jakim jest nasza umiejętność, kombinacja z rzutem, jak ją wykonać w ferworze walki. Do tego potrzebujemy kombinacji razy osiem. Kombinacja razy osiem. Combo nam jest takie potrzebne. Wtedy e, e, licznik tego combo jest, robi się na żółte, podświetla się na żółto, co informuje nas, że możemy wykonać kombinację z rzutem. Um, e, wciskamy wtedy klawisz Shift i lewy przycisk myszy. Batman wtedy doskakuje do przeciwnika, na którego wycelujemy, łapie go i możemy wtedy wycelować w trakcie jeszcze jego trzymania, w którą stronę ma zostać rzucony. Taki przeciwnik powala przeciwników albo ich ogłusza. Bardzo przydatne i bardzo łatwe w wykonaniu. Tak? Wystarczy tylko pamiętać, żeby poczekać na właśnie podświetlenie się na żółto. Po wykonaniu takiego rzutu niemożliwe jest wykonanie jego drugi raz. Musimy wykonać bodajże dwa ciosy normalne, zanim będziemy mogli e, znowu wykonać rzut, dlatego nie napalajmy się, żeby rzucać przeciwnikami od razu. Jeden rzut, potem co najmniej dwa ciosy i wtedy znowu możemy rzucać. Jeśli zechcemy rzucić po raz drugi, to kombo zostanie przerwane i stracimy możliwość budowania jeszcze wyższego. Tyle.
Kiedy zapala się na żółto.
I don't know about you, but I'm having a great time. You guys just make it look too easy, like you're not even trying.
Bum. Trochę mnie otłukli,
Which is not what I pay you to do. Find everyone.
ale mam ich z głowy.
Now!
I przy okazji mamy nowy level. No i dobrze. Możemy przejść do rozwiązywania zagadek. Bo oczywiście mamy tutaj również zagadki w tej części wyspy. Zaczniemy od wejścia. Miejsca, gdzie pokazywałem, że są dwie, których nie da się zdobyć. Zaraz nad drzwiami są następne. Aha, moment, przecież mam następny level, czyli drugi poziom pancerza, tak? Natychmiast po wejściu, nad, znaczy nad wejściem, znajduje się trofeum. Natomiast tutaj pod, wodos pod wodospadem drugie.
Anyone see the big bad bat? I warn you, he may look like an idiot and talk like an idiot, but don't let that fool you. He really is an idiot.
Teraz lecimy tu. No i rozbiłem się. A chciałem tak ładnie polecieć. Tutaj w krzaczkach mamy. Bieg...
No tobacco here. Gordon was taken in a different direction. I need to go search for it.
Bieganie z włączonym trybem detektywa jest bardzo pomocne w kwestii rozwiązywania zagadek, bo łatwo dostrzec wtedy detale, których nie widać normalnie. Jak na przykład ściany do zniszczenia.
I just
They brought the animal before me, shameless and barking like a mad dog. For what felt like days, I endured his boasts. He took pleasure recounting his actions, cataloguing his depraved crimes. What should have been revenge turned to pity. This poor dog needed my help.
want everyone to know that I really appreciate all the hard work.
Czemu ja zawsze włączam przybliżenie?
You know, watching you guys is like a night in, watching my favorite movie.
Lecimy dalej. Szopa. No.
What's the name of that movie again?
No, góra.
Oh, yes. Attack of the Stupid Bungling Idiots Who Can't Find an Even Bigger Idiot Running around dressed like a bat. Now get to it.
W szopie natomiast wywiad.
Take patient interview twenty. Joker is more interesting than I originally believed. When Project Titan is operational, I believe Joker will be the perfect test subject. Good afternoon. Today I thought I'd skip back to our previous conversations about your family.
Of course. I was born in a small fishing village. I always wanted to join the circus, but my father wouldn't really let me.
I don't believe you.
My father was a cop. One week from retirement when the mob...
I've seen the movie. What are you scared of?
Scared?
Yes, scared. There's obviously something. Something that made you what you are.
What if... What if I'm too scared to remember? It hurts too much.
Then I can help you.
Tak. Kółeczko, jak widać, wypełnia się bardzo szybciutko. Za chwilę będziemy w połowie.
Trail's cold. I should get back to where I last saw some tobacco.
Na górze mamy kolejne dwie zagadki, do których nie mam dostępu. Natomiast jeśli obrócimy się do tyłu, to zauważymy kropeczkę na balkonie, co oznacza, że mamy znak zapytania do zeskanowania. Trochę gówniany do ustawienia się. Czemu?
Ah, another one of the easy ones. Don't feel too proud, Batman.
Joker Asylum that they are expected to follow one simple rule. Punishment for not following this rule is death.
Lecimy pogadać ze strażnikiem.
No ifs, ands, or buts. You know what the best thing is about the
Batman, what's going on? The crazies are moving towards the medical facility. What's Joker doing?
He's trying to take over the island piece by piece. It looks like medical is his next target. Has anyone got out of the building?
I saw a doctor try and get out. He was torn apart. Thrown in the water. He never stood a chance.
You wait here. I'll be back.
Cyk, cyk, cyk. Lecimy w stronę medycznego. Ale najpierw się zastanowimy trochę. Wyzwania człowieka zagadki. Jedna zagadka nie da się rozwiązać, tej zagadki nie da się rozwiązać. Gryzi szczęki.
Zsasz is counting on you finding his work.
Teraz pomyślmy. Dwa trofea. Dwóch trofeów nie uda się rozwiązać. Trzecie też nie jest dostępne. Czwarte nie jest dostępne. Jest jeszcze pięć, których nie pamiętam jak zdobyć. Jest jeszcze pięć, które trzeba sprawdzić, a poza tymi pięcioma tymi nie ma już nic więcej.
Sprawdzę tylko, czy w miejscu, gdzie jest mapa, nie ma przypadkiem trofeum. To bo odhaczyło jedno, bo do mapy też na razie się nie dostaniemy. Nie, nie ma tutaj trofeum.
Good evening, ladies and gentlemen. I'm getting some troubling reports of a bat infestation in Joker Asylum. Let me remind everyone that it is their civic duty.
Lecimy do skrzydła medycznego. Tylko po to, żeby się rozczarować. Przed nami w całej okazałości Harley Quinn. Możemy się jej przyjrzeć z bliska.
Da, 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 da. Hey, scram, bats! This is my me time.
Where's Gordon?
Wouldn't you like to know?
I'm over here!
Shut up!
Ah! You crazy bitch!
Harley!
Ah!
What's he doing here? It's too early!
I'm sorry, Puddin'. Don't be angry with me. Mwah!
Go, you little minx. I can never stay mad at you.
Sorry, B-Man. You'll have to find another way. Bye-bye now.
Tak.
This way's blocked. Better search outside for another way in.
Nie da się tutaj wejść. Musimy wrócić na wyspę. Dlatego powiedziałem, że nie będzie tak szybkie i rozczarowujące. Musimy znaleźć inne wejście. To oczywiście były ślady tytoniu. Bo tak trzeba znaleźć. Dochodzimy do wniosku, że trzeba, bo w ten sposób dochodzimy do wniosku, że trzeba przejść do a, placówki medycznej, tak? Tu mamy całe ślady, ścieżka buduje się aż tam na górę. Nie chcę iść tam iść. O, jest w sumie cała zbudowana. Teraz tak. Jeszcze pięć muszę odznaczyć trofeów.
I don't know about you, but I'm having a great time.
Tu jest jedno, czyli jeszcze cztery.
You guys just make it look too
Z czego dwa albo co są tam.
easy, like you're not even trying. Which is not what I pay you to do. Find everyone. Now!
Muszę się zastanowić, czy przypadkiem czegoś nie przegapiłem tutaj. Bo mam takie głupie wrażenie, że coś przegapiłem. To, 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 to. A, już moje głupie wrażenie mija, bo już wiem, co, co czego nie przegapiłem, czy co przegapiłem do odznaczenia, ale nie do zdobycia. Tutaj mamy wejść, możliwość zdobycia figurki. Czyli została jeszcze jedna do zdobycia, którą zdobędziemy. Cała reszta już nie jest nam potrzebna. Po co mi tryb detektywa? Łazimy na górę.
I włazimy tu.
I'm just sitting here watching cartoons. If any of you fine Blackgate rejects is bored, come over and see me. Don't look up when you open the door. It'll spoil the surprise and my experiment.
O! Jest. Pół kółeczka wypełnione. Trofeum postaci w postaci Batmobila odblokowane. Teraz możemy przejść do... A... O, tam jest jedna. Do dalszej zabawy fabularnej. Zwiedziliśmy w bardzo szybkim tempie trzy części wyspy. Wschód, północ i zachód.
I just want everyone to know that I really appreciate all the hard work.
Nabiliśmy dwa poziomy i możemy przejść dalej.
You know, watching you guys is like a night in, watching my favorite movie.
Droga dalej prowadzi tutaj.
What was the name of that movie again? Oh, yes. Attack of the Stupid Bungling Idiots Who Can't Find an Even Bigger Idiot Running Around Dressed Like a Bat. Now get to it.
W ten sposób przejdziemy oczywiście do kolejnego etapu, jakim będzie a, placówka medyczna. Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.